Siemano. RB, RB, RB.
Ilu, ilu?
U, D, R. Nie pytaj, czy polecę. Pytasz dzika, czy sra w lesie? Nie chodzi tu o bletę. Choć z bletami ciągle lecę, mam niezłą hecę i ciśniawę na rap zajawę, której nie strawię. Stopniowe planowanie, układanie, pisanie rymowane, koło jest zamykane. Biz, beat, bany, nie będziesz obciążany, obgadany za plecami przez grupę ludzi, którzy nazywali się ziomkami moimi, czy też twoimi, naprawdę są innymi. Szkoda, że we mnie zwątpili. Dziś wypili, jutro będą zgnili. Mi nie potrzeba wielkiej familii. Wystarczy, kiedy ze mną są najbliżsi. Rap płynie coraz szybszy, głos podziemnego terrorysty. Nie wystyk, jest bardziej rygorystyczny, specyficzny. Na swój sposób często życie wyskakuje w kilka osób w mgnieniu oka. Daje stos kłopotów, pamiętaj, nie zapyta, czy jesteś gotów. Ilu było kotów, a ilu już poległo?
Ilu, ilu?
Niby kilka dragów, a otworzyło piekło, które przeciekło z dołu w górę i szło tam wysoko, aż pod chmurę.
Ilu, ilu? Ilu, ilu? No ilu?
Ja nie rapuję tak jak dureń, nie chcę nieporozumień. Jeśli nie rozumiesz, łap tą taśmę, sklej swą dziurę. Może trochę to ponure, ale jakże rzeczywiste, gdy komuś pomagasz, a on cię za to ciśnie, oskarża bezpodstawnie, dlatego nie zamilknę, ty błaźnie. Zadarłeś z nieodpowiednim wilkiem i teraz ci rozjaśnię. Jestem rapoholikiem, wywodzę się z cementu, to jebany taniec z bitem. Każda nuta powoduje radość na mej psychice, dlatego ćwiczę w postaci wersusów i cyfer i nie przestanę, mój panie, tak mi dopomóż Boże, amen. Wciąż sieję zamęt dla tych, co mnie nie lubią, chcą znaleźć, nie mogą, bo póki co się gubią. Nie mam mamony, tego flow nigdzie nie kupią. Jestem wyjątkowy, nie uderzam nigdy grupą, to znaczy kupą i mam w dupie, czy to lubią, nie muszą, ja muszę swą duszę karmić ciągle rapem. Uzależniłem się, jak byłem małym dzieciakiem. Ilu było kotów, a ilu już poległo?
Ilu, ilu?
Niby kilka dragów, a otworzyło piekło, które przeciekło z dołu w górę i szło tam wysoko, aż pod chmurę.
Ilu, ilu? Ilu, ilu? No ilu? Ilu, ilu?